Accept Martello zero dwa cztery dwa siedem trzy pięć siedem osiem trzy.
Nie zero, tylko duże O to jest.
Zalogował się.
A, duże O, przepraszam.
Tak, to jest duże O. Jak...
No.
Nie powiem co.
Nie wiem.
Jak na przykład okulary O.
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 OSWOIŁEM.
Zero.
Nie wiem, najlepiej to jakbyś miał nick taki z czterech liter.
Git.
Jakiś szamanowy drop.
Nie mów jak nie siedziałeś.
Żeśmy przestraszył,
Co tam, dobrze, a tam poza tym, że nie mam trzech zębów, to git.
O, wait, chcesz dać trochę
Nieźle, nieźle.
O, poznałeś, poznałeś nowego Frankiego.
Jak masz? Jak
Nie mam więcej sermo, zostawiłem sobie też jedenaście.
Jak zgadniesz, co się stało, to dostaniesz
Ej, dajcie jedno żelazo. Przyjaciele. Tu. Tu, jak
Co chcesz?
Fhancuz,
Jak chcesz żelazo zarzucić pod pachą.
No kurwa, jedno serce mu zostało, nie, no bo jakiś gościu się wkopał.
Tylko jedno serce.
Zdechłeś?
Ile chcesz?
No nie, bo jakiś gościu się jeszcze wkopał, zajebał mi Steve'a
No jedno, jedno, jedno.
A, faktycznie.
i mnie.
Ja pierdolę.
Dobra, trzeba coś
Gdzie to było? Gdzie to było?